Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Kasia i tym wideo, tą krótką lekcją chciałam rozpocząć nowy cykl, który ma tytuł Ruch i relaks. Wymyśliłam ten cykl dosyć spontanicznie ze względu na sytuację, w której wszyscy się znaleźliśmy. A moim celem jest to, żeby pomóc Ci lepiej o siebie zadbać, żeby trochę się poruszać, ale też wrócić do siebie. Będą to krótkie lekcje, zobaczymy, jak długo będziemy je realizować ze względu na sytuację właśnie, która po prostu stała się naszym udziałem. Nie potrzebujesz do tych lekcji żadnego sprzętu, tak naprawdę nie potrzebujesz nawet maty. Możesz ćwiczyć na dywanie, jeśli chcesz. Ja często ze względu na oszczędność czasu nawet nie rozkładam maty. Taka prawda. Ale na potrzeby nagrania jednak fajnie jest mieć matę, bo wygląda to wiadomo lepiej po prostu. Dzisiaj zaczniemy sobie od oddechu. Zaczniemy sobie od oddechu takiego 360 stopni, po to, żeby wrócić właśnie do takiego basicu, do takiej totalnej jakby podstawy. Ułóż sobie ręce na żebrach, tak żeby środkowe palce się ze sobą stykały. Zwróć też uwagę na ramiona, czy nie podciągasz ich do uszu, do góry. Opuść swobodnie ramiona w dół. Będziemy brać wdech nosem. I będziemy starać się, żeby klatka piersiowa nam się rozszerzyła we wszystkich kierunkach. I wydech też nosem. Kolejny wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Oczywiście możesz tych oddechów zrobić więcej, jeżeli czujesz taką potrzebę. Możesz też położyć na podłodze albo na macie. Wtedy też fajnie można sobie to poczuć. W siedzeniu jest troszeczkę trudniej, więc jeżeli to jest dla Ciebie takie pierwsze spotkanie, to polecam zacząć sobie na leżąco. I w dzisiejszej lekcji zajmiemy się górną częścią ciała, zajmiemy się szyją i klatką piersiową. Zaczniemy sobie od tego, że ręce ustawimy z boku w przedłużeniu linii bioder. Wydłuż się przez szczyt głowy do sufitu i opuść prawe ucho do prawego barku i lewe do lewego.
Raz do jednego, raz do drugiego. Pilnuj, żeby klatka piersiowa była nad miednicą, żeby nie była za bardzo z przodu, a jeżeli jest Ci też ciężko siedzieć na podłodze, to możesz użyć jakiegoś podwyższenia, na przykład ja mam tutaj taki puf, ale to może być na przykład zwinięty kocyk albo jakaś poduszka, cokolwiek, co po prostu masz pod ręką. Jeszcze po razie do prawego barku i do lewego. Teraz wróć do centrum i obiema dłońmi złapiemy się pod obojczykiem za klatkę piersiową. Głowę przechylimy w stronę drugiego barku przeciwległego, łopatki, barki daleko od uszu, pamiętaj o tym. I teraz popatrz delikatnie w dół w stronę biodra, delikatnie odciągając skórę od szyi. I w górę w stronę sufitu. W dół w stronę biodra i w górę w stronę sufitu. Poczuj, co tam się dzieje w okolicy szyi. Każdy może troszeczkę inaczej to czuć, więc zaufaj sobie, zaufaj swojemu ciału. Ostatni raz. Popatrz w dół, w stronę biodra, w stronę maty i w stronę sufitu. Wracamy do centrum. Przenieś ręce teraz na drugą stronę. To samo, pod obojczykiem i delikatnie odciągnij, nie jakoś tak na maksa, ale tak delikatnie po prostu połóż ręce, przechyl prawe ucho do prawego barku. I teraz popatrz w dół w stronę biodra i w górę w stronę sufitu. W stronę biodra i w stronę sufitu. Ostatni raz. Popatrz w dół w stronę biodra i w górę w stronę sufitu. Wróćmy do centrum. I teraz dłonie przenieś w tył, za biodra, za miednicę i otwórz klatkę piersiową delikatnie w stronę sufitu. Popatrz w górę, ale nie puszczaj luźno głowy. Poprzekątnij w górę, postaraj się powędrować mostkiem do przodu. Weź wdech, tak żeby mieć dużo miejsca właśnie tutaj w klatce piersiowej, otworzyć klatkę piersiową, powędrować mostkiem do przodu. I wystarczy. I teraz dłonie ułóż na kolanach i zaokrąglij plecy. Zrób literę C. Zrób wdech między łopatki. Wróć do centrum, znowu przenieś ręce w tył, otwórz klatkę piersiową. Ręce przód i litera C. I jeszcze raz ostatni. Przenieś ręce do tyłu, otwórz klatkę piersiową. Poczuj, jak to jest mieć dużo miejsca na oddech. Teraz ręce do przodu i wydłuż odcinek lędźwiowy, litera C. Poszukaj tam przestrzeni na boki, jeżeli potrzebujesz.
Wystarczy wróć do centrum teraz. Ułóż ręce na sercu, możesz zamknąć oczy i poczuj, jak bije Twoje serce. Uśmiechnij się do siebie, poczuj, że jesteś. Jesteś tutaj, w swoim ciele. Rozluźnij ciało. Zostań w tym tak długo, jak potrzebujesz, a ja bardzo Ci dziękuję za to wspólne spotkanie tutaj na macie. A jeżeli podobał Ci się ten krótki rozruch, ten ruch i relaks, to bardzo Cię zapraszam do tego, żebyś towarzyszyła mi przez kolejne tygodnie, zasubskrybowała ten kanał i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, cześć!